Witam z powrotem. Teraz jest trzeci z dziewięciu odcinków składających się na szkolenie, jak przygotować się do kontroli prezesa UODO. Drugi raz, to znaczy drugi odcinek, kiedy opowiadam o tym, w jaki sposób przeprowadzana jest kontrola, czyli te podstawowe wszystkie informacje, które potem są nam niezbędne do tego, żeby wiedzieć, w jaki sposób przejść przez konkretne kroki prowadzenia kontroli Urzędu Ochrony Danych Osobowych. I wspominałem w poprzednim filmiku, że mamy coś takiego jak plan kontroli UODO, czyli mogą być kontrole związane z tym, że dowie się urząd o naruszeniach, o incydentach, być może jakieś skargi były. Natomiast też występują kontrole związane z tym, że jest plan kontroli. On zwykle w styczniu, na początku roku jest publikowany na stronie Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Teraz filmik jest nagrywany pod koniec grudnia, w związku z czym z dwa tysiące dziewiętnastego jeszcze mamy na slajdach ten plan kontroli. Natomiast prezes UODO już zapowiedział, że no, ten plan jeszcze musi być opublikowany, on nie jest w stanie nic powiedzieć na tę chwilę, jeśli chodzi o to, co, jak będzie wyglądała kontrola w dwa tysiące dwudziestym roku. W każdym bądź razie łatwo to będzie znaleźć na stronie Urzędu Ochrony Danych Osobowych. W roku dwa tysiące dziewiętnastym mieliśmy kontrolę, w, jeśli chodzi o ten plan, tak jak macie Państwo na prezentacji wskazany link, w sektorze publicznym, jeśli chodzi o miejski monitoring wizyjny, udostępnianie danych w Biuletynie Informacji Publicznej, sposób wysyłania korespondencji zawierających dane osobowe, sposób prowadzenia rejestru czynności przetwarzania danych osobowych, sposób dokumentowania przez administratora danych naruszeń ochrony danych osobowych, wreszcie systemu monitoringu i identyfikacji odpadów, a także sposób prowadzenia i zabezpieczenia przez spółdzielne mieszkaniowe rejestru członków. Wreszcie, jeśli chodzi o sektor prywatny, prowadzone były kontrole w sektorze prywatnym, czyli sektor telemarketingu, brokerzy danych w zakresie podstaw prawnych przetwarzania danych i też profilowanie w sektorze bankowym i ubezpieczeniowym. Tak samo informacje na temat właśnie czy prowadzonych kontroli, czy nawet ustaleń też możemy znaleźć na przestrzeni roku na stronie Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Oczywiście to są wycinki, czyli na przykład jeden z większych polskich ubezpieczycieli, tak, był pod lupą urzędu i był na ten temat artykuł. Dalej mamy sektor organów ścigania i sądów, tak? Prowadzone były kontrole w policji, Straży Granicznej, aresztach śledczych, systemach związanych z informacją państw strefy Schengen, tak, o osobach przekraczających granice, czyli C C Vs. I wreszcie w sektorze zdrowia, zatrudnienia i szkolnictwa były to szkoły, placówki oświatowe, ale też pracodawcy, czyli monitoring wizyjny i rekrutacja tak naprawdę mogły być kontrolowane w każdym aspekcie, jeśli chodzi o różnego rodzaju branże. Tutaj mamy po prostu sektor zatrudnienia, czyli wszyscy pracodawcy w Polsce właściwie stosujący monitoring wizyjny albo prowadzący rekrutację. I w tym zakresie właściwie każdy mógł być objęty tym planem kontroli.
Więc też jak będzie nowy plan, czy to w następnym roku, czy jeszcze później, proszę zwracać uwagę na to bardzo szerokie sformułowanie. Przy czym, tak jak mówiłem, też nie możemy mieć pewności, jeżeli nasza branża była objęta wcześniej kontrolą i, i planem na poprzedni rok, to że właśnie z powodu tego, że się urząd dowie o naruszeniach, być może sprawa jakaś była medialna, to, to nie, do, nie zapuka do nas ta kontrola, wręcz przeciwnie, tak, jeżeli uśpimy naszą czujność, to zwiększamy w ten sposób ryzyko, że do takich naruszeń w naszej organizacji dojdzie. No i wreszcie podmioty udzielające świadczeń zdrowotnych były objęte tym planem kontroli. Bardzo ważne jest wiedzieć, jaki jest obszar kontroli. To jest, myślę, podstawa tego, żebyśmy byli w stanie w ogóle się przygotować do kontroli. Jeżeli nie wiemy, co będzie kontrolowane, czyli o co będą pytać kontrolujący, wtedy nie mamy jak się przygotować. Po prostu musimy mieć zgodność stuprocentową z całym RODO i nie wiemy, na czym się skupić. Natomiast dzięki temu, że wiemy, jak wygląda typowe upoważnienie do kontroli, czyli o co najczęściej kontrolujący pytają, jesteśmy w stanie dowiedzieć się, i to już najczęściej, co jest nieformalne, bo urząd nie ma takiego obowiązku, ale urząd wskazuje to w zawiadomieniu o kontroli, czyli najczęściej będziemy mieli siedem dni na to, żeby przygotować się do odpowiedzi na pytania, które urząd nam przyśle. Oczywiście urząd nie powie, będę pytał to, to i to i nic więcej nie będzie jakby pokryte tą kontrolą, natomiast prawdopodobnie otrzymacie Państwo listę aspektów tej kontroli. Więc w ramach takiego upoważnienia, typowego upoważnienia do kontroli i też wcześniej właśnie tego zawiadomienia, otrzymamy informację o tym, że będą badane podstawy prawne przetwarzania danych osobowych. To jest bardzo podobne do tego, co normalnie też jest pytaniem urzędu w takim zwykłym postępowaniu skargowym, kiedy my otrzymujemy tylko pismo od urzędu z prośbą o wyjaśnienia, a nie ma kontroli. Dalej jest pytanie o źródłach, z jakich dane osobowe są pozyskiwane. Tutaj jeśli chodzi o źródła, no to będzie pewnie też rozróżnienie, czy od osób, których dane dotyczą, czy od osób trzecich, jakich i tak dalej. Dalej mamy kategorii osób, których dane dotyczą oraz kategorii przetwarzanych danych osobowych. Będą badane cele, w jakich dane są przetwarzane, odbiorcy, którym dane są ujawniane oraz szczegóły udostępnienia, czyli podstawa prawna takiego udostępnienia, czyli będzie odrębna podstawa prawna, pamiętajmy o tym, na zbieranie, a na udostępnianie, badamy to odrębnie, i też celu, zakresu i sposobu tego udostępniania. Dalej mamy sposób spełnienia obowiązku informacyjnego, czyli tak jak Państwu mówiłem, pamiętajmy, bardzo ważne pytanie, jakimi źródłami, kanałami my zbieramy dane osobowe, bo przy każdym kanale my musimy zapewnić spełnianie tego obowiązku informacyjnego i też pewnie Państwo kojarzycie, pierwsza kara nałożona przez Urząd Ochrony Danych Osobowych na podstawie RODO właśnie dotyczyła niespełniania obowiązku informacyjnego.
Sposobu realizacji praw osób, których dane dotyczą, czyli co będziemy robić w razie wpływu żądania usunięcia danych, dostępu do danych, wniesienia sprzeciwu i tak dalej. Zasad powierzenia przetwarzania, czyli na pewno będziemy mieli pytania o umowy powierzenia przetwarzania, o te podmioty, które też nam wspierają w naszej działalności. Być może mamy ochronę, właśnie te podmioty dostarczające systemy informatyczne, może jakaś firma, która niszczy czy archiwizuje dokumenty. Dalej mamy na pewno pytanie o upoważnienia do przetwarzania danych osobowych. Oczywiście będą to najprawdopodobniej te konkretne osoby, które są objęte jakimś incydentem czy jakąś sytuacją, która była badana jako te przykłady osób, które miały upoważnienia. Tak? Na tej podstawie też urząd buduje sobie wiedzę ogólnie, że no skoro parę miesięcy temu czy lat temu takie upoważnienie było nadane takiej osobie, no to można spokojnie zakładać, że też w całej organizacji te albo były, albo nie były upoważnienia nadane. Dalej mamy pytanko o wdrożenie polityk i procedur ochrony danych osobowych. Tutaj nie jest tylko kwestia tego, że my damy jakąś gotową procedurę. Na pewno nie. Urząd zapyta, kiedy to było przyjęte, czy było formalnie przyjęte jako wiążące w organizacji i na ile świadomość personelu obejmuje taki dokument i te obowiązki, które z niego wynikają, i o to też można pytać samych pracowników. Dalej będzie pytanie, czy wyznaczono inspektora ochrony danych. Tutaj oczywiście ta informacja, możemy powiedzieć, że jest znana urzędowi z urzędu, czyli sami powinni sobie sprawdzić. Natomiast jeżeli padnie takie pytanie, a my jesteśmy w stanie to łatwo wykazać, mamy gdzieś potwierdzenie zawiadomienia o tym, że ten inspektor jest wyznaczony, to też pokazuje naszą dobrą organizację, także nie ma na pewno szkody w tym, że my takie informacje udostępnimy. Dalej będzie pytanie, czy dane osobowe nie są przechowywane przez zbyt długi okres. I to jest o tyle ważne, że tak jak mówiłem, już występowały milionowe kary za to, że właśnie dane osobowe są za długo przechowywane i po prostu no, niepotrzebnie jest jakiekolwiek ryzyko szkody, tak? Gdyby dane były usunięte, wtedy byśmy nie mieli w ogóle żadnego ryzyka z nimi, jeśli one oczywiście by były prawidłowo usunięte w sposób nieodwracalny, bez dostępu nieuprawnionego. Następnie mamy, tak?
Krótkie pytanie odnośnie okresu przechowywania. Czy jeżeli na przykład kontrola będzie związana z tym, że źle przetwarzaliśmy dane klientów, to czy y, kontrolujący będzie wtedy sprawdzał okres przetwarzania danych pracowników? Czy on może wtedy tak jakby przy okazji sprawdzić y, okres retencji danych y, zupełnie innych grup osób?
Jeżeli będzie sprawdzał coś takiego, bo też no, może się zdarzyć, że po prostu w rozmowie to wyniknie i to w sposób jakoś naturalny się o tym dowie, To po pierwsze możemy wnieść sprzeciw w tym sensie, że powiedzieć, że upoważnienie do kontroli obejmuje tylko kontrolowanie danych osobowych klientów, więc nie pracowników. I, i tutaj po prostu no nie dzisiaj, tak? Innym razem to wyjaśnimy chętnie, nie dzisiaj. Natomiast jeżeli nawet ta rozmowa wyjdzie i my tutaj jakby też się zgodzimy na to, żeby coś tam opowiedzieć, żeby też nie psuć tej atmosfery i, i też po ludzku się zachowywać, to potem mimo wszystko naszym poważnym błędem będzie, jeśli nie wskażemy tego w protokole. Jako zastrzeżenie, żeby tego nie uwzględnić potem, prawda, w tym protokole, jako w jakiś sposób dowód zebrany z naruszeniem prawa. Dalej mamy pytanie o bezpieczeństwo przetwarzania danych. Tak jak Państwu mówiłem w poprzednim filmiku, że mamy takie trzy wartości, czyli poufność, integralność i dostępność danych osobowych. I to jest bardzo ważne w tym sensie, że jeżeli dojdzie do jakiegoś naruszenia, i zwłaszcza jeżeli dojdzie do realnej szkody albo wysokiego ryzyka realnej szkody, jakiejś finansowej, wizerunkowej, być może dyskryminacji dla osób, których dane dotyczą, za takie naruszenia są najwyższe kary, tak? One mają najwyższe konsekwencje, w związku z czym tutaj powinniśmy przyłożyć bardzo dużą uwagę do tego przygotowania od strony bezpieczeństwa i to bardzo mocno zaznaczę na następnych filmikach, już jak bezpośrednio będziemy się przygotowywać do kontroli. Chociaż oczywiście ta wiedza też Państwu pozwoli się przygotować jeszcze zanim w ogóle będzie zapowiedziana ta kontrola.
Mhm. A jedno pytanie, jeżeli chodzi o te polityki, procedury i wszystkie potrzebne rejestry, czy dla u-, dla kontrolującego będzie miało duże znaczenie, jeżeli przygotujemy to dosłownie na przykład na tydzień przed kontrolą? Czy najważniejsze jest to, co jest w dniu kontroli, że my mamy te wszystkie polityki, procedury, czyli jak wiemy o kontroli, to możemy to na szybko zorganizować i tak jakby troszeczkę załatwić problem.
No myślę, że to jest świetne pytanie i praktyczne, tak? No nawet jeżeli jesteśmy organizacją, która ma wdrożone to RODO na czwórkę w osiemdziesięciu procentach, no to może się zdarzyć tak, że my jak będziemy się zastanawiali, o co mogą prosić, wtedy będziemy mieli gdzieś tam jakąś lukę. I wiadomo, że lepiej jest przygotować te dokumenty przed kontrolą, niż obiecać, że my po kontroli je zrobimy. To zrobi duże wrażenie, w sensie no dużo lepsze wrażenie, tak? Natomiast też nie można jakby tutaj kłamać, więc urząd prawdopodobnie zapyta, kiedy dany dokument był przyjęty. I jeżeli te dokumenty wszystkie stanowią jakieś załączniki, są powiązane z ogólną polityką ochrony danych, to wiadomo, że jeżeli mamy jakieś zwyczajowe formy przyjmowania takich obowiązków, czyli na przykład jeżeli aktualizuje się regulamin pracy, mamy w sposób zwyczajowo przyjęte podanie do wiadomości takiego, takich zmian. Wtedy to jest wiążące i jesteśmy pewni, że no, wszyscy pracownicy wiedzą, jakie mają obowiązki. I tak samo jest z politykami, procedurami ochrony danych, więc urząd zapyta, z jakich one są dat. Jeżeli ich nie będzie, no to może spokojnie założyć, że one dopiero co zostały stworzone, co i tak, jak mówię, no jest na pewno lepsze e, niż to, że my obiecamy, zwłaszcza że urząd widzi, jaka to jest treść i jeżeli ta treść jest dobra, no to to jest na pewno okoliczność działająca na naszą korzyść. Dalej, jeśli chodzi o te dokumenty też, które może żądać Urząd Ochrony Danych Osobowych kontrolujący, to na pewno musimy się spodziewać pytań o rejestr czynności przetwarzania i rejestr wszystkich kategorii czynności przetwarzania. Czyli jeżeli Państwo jesteście gdzieśkolwiek procesorem, Wy jesteście podmiotem przetwarzającym, to też musicie, pamiętajcie, robić ten rejestr dotyczący tego, tych wszystkich kategorii czynności przetwarzania, gdzie my jesteśmy tym podmiotem, w sensie musimy wskazać wszystkich administratorów i też kategorie przetwarzań dokona-, dokonywanych w ich imieniu. I brak takiego rejestru no też będzie jakąś tam poważną niezgodnością. Natomiast też taka wskazówka ode mnie, że jeżeli będziemy mieli kontrolę na przykład tylko danych osobowych klientów, to możemy spokojnie dać tylko ten wycinek rejestru, który dotyczy procesu klientów, tak? Być może też jakichś powiązanych procesów, gdzie są ich przetwarzane dane, może jakiś marketing, windykacja czy e, obsługa prawna, postępowania sądowe i tak dalej. Natomiast innych e, wycinków rejestru, części już nie musimy udostępniać. E, I też jest pytanie, czy jest, czy są dokumentowane wszystkie naruszenia ochrony danych osobowych, czyli urząd może spokojnie prosić o cały rejestr incydentów. Natomiast jeżeli kontrola jest prowadzona na tej jakby przestrzeni związanej z incydentem, tak? Czyli jeżeli jest taki przedmiot kontroli na przykład z powodu jakiegoś incydentu, naruszenia, szkody, skargi i tak dalej, jeżeli kontrolujący są z tego powodu, to musimy się liczyć z tym, że oni będą się skupiać na okolicznościach tego zdarzenia. Kiedy wykryto zdarzenie, jak zareagowano, kto był odpowiedzialny, czy ta osoba była upoważniona i tak dalej. I wtedy na tej podstawie też urząd będzie sobie budował wiedzę, jak wygląda zarządzanie naruszeniem u nas w organizacji i myślę, że takie pytania będą o wiele ważniejsze niż to o cały rejestr incydentów, tak?
A czy mogę jeszcze krótkie pytanie, bardzo praktyczne, ale mniej może związane z samą kontrolą. Czy jeżeli jesteśmy, załóżmy, pracownikiem organizacji, firmy i, i odpowiadam w tej firmie za kwestie związane z ochroną danych osobowych, niekoniecznie jako inspektor ochrony danych, widzę, że są jakieś nieprawidłowości, bardzo duże nieprawidłowości i w związku z tym sama tak jakby sygnalizuję tą nieprawidłowość do Urzędu Ochrony Danych Osobowych.
I na podstawie tego sygnału urząd, prezes urzędu wszczyna kontrolę. Czy jest szansa, że pracodawca się dowie, że to właśnie ja zgłosiłam tą nieprawidłowość?
To znaczy najlepiej jest wtedy zgłosić to w sposób anonimowy. Też oczywiście wtedy jest szansa, że prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych nie podejmie takiego postępowania, bo on też bardzo dokładnie bada ewentualne braki formalne takich pism, nie ma skierowanego żądania, wskazanego podmiotu i tak dalej, żeby wszcząć takie postępowanie administracyjne. Natomiast urząd też może powziąć wiadomość nie, nie tylko z, z samej skargi, ale po prostu z jakiegoś takiego donosu. Oczywiście, że tak. Przy czym myślę, że tutaj ten pracownik no, nie powinien w ten sposób postępować, tak? Jeżeli pracownik jest nielojalny, powinien pomyśleć o zmianie pracy. W związku z czym, jeżeli jest coś takiego, że pracownik no, ma jakby wątpliwości związane z przetwarzaniem danych osobowych przez pracodawcę, powinien po prostu zgłosić pracodawcy, tak? Jeżeli jest tak, że pracodawca odmawia uporczywie i w ten sposób naraża pracownika, tak? I no to wtedy rzeczywiście mamy taką sytuację trudną. Natomiast to też jest no, no, sytuacja, tak jak mówię, w, jeśli chodzi o to pytanie, czy pracodawca może się dowiedzieć, jeżeli jest formalna skarga, oczywiście może się dowiedzieć, tak? Wtedy jest jasne, że mamy skargę tej i tej osoby i, i trudno tutaj jakby to uchronić, tą poufność. Natomiast z drugiej strony, jeśli my udostępniamy Urzędowi Ochrony Danych Osobowych bardzo poufne informacje o naszym funkcjonowaniu i boimy się, że być może uczestnicy postępowania czy jakieś osoby, które no, miałyby wgląd do tych akt sprawy, no, nie, nie powinny mieć dostępu do takich danych, możemy zawsze spróbować zastrzec tajemnicę przedsiębiorstwa. To jest uprawnienie, które przysługuje nam na podstawie samej ustawy o ochronie danych osobowych. Zastrzegamy taką tajemnicę w powiązaniu z przepisami innych ustaw, które wskazane są w prezentacji. I tutaj musimy pamiętać o tym, że robimy to i myślę, że najlepszym takim momentem jest, że jest cały protokół już kontroli przygotowany. Wiemy, jakie tam dokumenty będą załączone, co będzie zawarte, jakie informacje są z całej kontroli. I teraz my, zgłaszając uwagi, swoje zastrzeżenia jeszcze przed podpisaniem takiego protokołu, przed włączeniem go, można powiedzieć, nawet do akt sprawy, jest to świetny moment, żebyśmy właśnie zgłosili zastrzeżenie tajemnicy przedsiębiorstwa, czy to naszej organizacji, tak? I wtedy mamy obowiązek dostarczyć też treść tych dokumentów w wersji niezawierającej tej tajemnicy, tak żeby w najszerszym możliwym zakresie osoba uprawniona mogła się jednak zapoznać z tymi informacjami, które powinna uzyskać. Jeżeli zgłosimy takie zawiadomienie, takie zastrzeżenie tajemnicy, to wtedy zakładamy, że ono będzie szanowane. To znaczy, jeżeli urząd chce je uchylić, musi wydać decyzję związaną z tym, że no, nie uwzględnia tego rodzaju zastrzeżenia. Przy czym pamiętajmy też, że sami pracownicy Urzędu Ochrony Danych Osobowych no, też są zobowiązani do zachowania tajemnicy poufności, już nie tylko można powiedzieć formalnie, ale też no, z pasji i z powołania przecież pracują w ochronie danych osobowych, w związku z czym no, jest oczywiste, że też będą te dane chronili. Na następnym filmiku już będziecie Państwo mieli konkretne informacje, co robić po wpływie zawiadomienia o kontroli, także zapraszam i, i będą rzeczy bardzo ciekawe.